Ze względu na bardzo ciepłe wody Zatoki Meksykańskiej huragan bardzo szybko stawał się coraz silniejszy i groźniejszy. Dla takiego żywiołu to doskonałe paliwo. Takie warunki, zdaniem ekspertów, są efektem globalnego ocieplenia i podstawą do rozwijania się i wzmacniania takich żywiołów w przypadku Heleny jest najlepszym przykładem. Służby w kwestii Heleny używały stwierdzeń, że to huragan katastroficzny, monstrualny, destrukcyjny, a jakiekolwiek zetknięcie się z nim bardzo poważnie grozi nawet śmiercią. Kilka milionów ludzi zostało pozbawionych dopływu energii elektrycznej. Dla wielu z nich taka sytuacja potrwa nawet kilka dni, a nawet kilka tygodni. To szczególnie niebezpieczne dla starszych osób, którzy pozbawieni są klimatyzacji, a przecież Helena zaatakowała w miejscach, w których na co dzień jest bardzo wysoka wilgotność. Żywioł dosłownie wepchnął na ląd masy wody, teraz stopniowo słabnie, ale w dalszym ciągu ze względu na katastroficzne opady deszczu jest bardzo niebezpieczny. Jego siła dotrze do Virginii, a nawet powyżej tego stanu. Z miejscowości Naples południowo-zachodniej Florydy dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.